Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
Dzień dobry kochanemu Państwu. Ja wiedziałem, że do tego dojdzie, że w końcu zaczniemy poetyzować w naszym przekazie dnia. Dzisiaj będzie tekst Jonasza Kofty. Nie napisałem sam osobliwie nic osobiście, <laughs> ponieważ byłem u dzieciaków w Polkowicach, to się nie dało tego pogodzić. Ale zrobić muzykę do tekstu pana Jonasza to prawdziwy zaszczyt. Nie znam oryginalnej, niestety. Mój kolega Stefan Friedman kiedyś mówił, że moje pisanie bardziej przypomina Kreczmara niż Koftę. No ale z tym, co napisał Kofta, pan Jonasz, tu się zgadzam absolutnie w stu procentach. Zaczyna się to tak. Gdy slogany powracają płytą zdartą, fajerwerków piosenkowych pęka raca, czas powiedzieć sobie to, co warto, w naszych czasach nie bardzo się opłaca. Płyną lata, gdy z łysiną już wytartą dziwny niesmak się pojawia w typie kaca. Czas przypomnieć sobie to, co warto, dla higieny, choć w myślach tam powracać. Zawsze warto schodzić czasem na manowce, zawsze warto. Nigdy nie być zawodowcem, zawsze warto. Wiedzieć, co za grzyb purchawka i nie głupieć, kiedy się rozlegną brawka. Zawsze warto, zamiast głuszyć się idolem ptaków słuchać, na spacerze lasem, polem zawsze warto. Was obudzić, kiedy śpicie, przeciw szujom i kołtunom przeżyć życie. To czasami niewygodne bywa wielce, trudniej trochę żyje się w powietrzu świeżym, lecz nim zmienisz na atrapę głowę, serce, może jeszcze na czymkolwiek ci zależeć. Zawsze warto rzec durniowi, że jest durniem, nawet gdy a sekuruje się odgórnie, zawsze warto całość znać, nie tylko cytat, osobiście raz z Miłosza coś przeczytać. Zawsze warto czasem wiedzieć, co się myśli i powiedzieć to, nim wszyscy z sali wyszli, zawsze warto, żeby kiedyś nie mieć kaca zrobić to, co się być może nie opłaca. Ładne. Ja pytam o tekst. Ładne, prawda? Świetny to był facet, ten Kofta. dwudziestego siódmego września dzisiaj jest już i piątek, piątunio. Imieniny obchodzą Gaja, Wincenty oraz Adolf, Adolfa, Amadeusz, Eleazar, Gajusz, Hiltruda, Jan, Mirabella, Mirela, Przedbor, Urban, Wawrzyniec, Zybert, Zybracht i Zygbert. Pięknie. Wszystkiego dobrego.
Nietypowe święta są Światowy Dzień Turystyki, Dzień Podziemnego Państwa Polskiego i Święto Wojsk Obrony Terytorialnej. Przysłowie jest też: straszna jest wrześniowa słota, miarka deszczu, korzec błota. Może już teraz oszczędzi nas ten deszcz. Małgorzata Stolarska jest autorką cytatu dnia: bądź dla innych słonecznym zegarem, odmierzaj dla nich tylko słoneczne godziny. No, a słoneczne godziny odmierzy też pani Sofia Adamek w Bąciku Kasi. Dzisiaj będzie gra półsłówek o kimś, kto palił nawalony. No jak tak, no to tak, no to do widzenia.